I zacznę, myślę, od tego, co już kiedyś Wam pokazywałam, wydawnictwo Wilga. To jest seria Młodzi Przyrodnicy. W tej serii jest jeszcze więcej tytułów. I właśnie e, przy opisywaniu tego na blogu wypisałam Wam wszystkie tytuły, jakie tam są. E, I no, ja nie ukrywam, że tutaj robotę robią e, ilustracje, bo one są takie dosyć, bardzo nawet realistyczne. I przeskakując ze strony na stronę poznajemy akurat w tym wypadku dzień i noc, nocne życie zwierząt. Ono wiadomo, że mnóstwo zwierzaków w nocy ma pełne ręce roboty i my tutaj poznajemy, jak to wygląda i dowiadujemy się mnóstwa rzeczy. I zobaczcie, jak tutaj to jest fajnie opracowane dla dzieci, które mm, są początkującymi czytelnikami, moim zdaniem. To jest rewelacyjna książka do tego, żeby ćwiczyć czytanie, bo z jednej strony czegoś się dowiemy o przyrodzie, są tam ciekawostki, naprawdę fajne rzeczy, a z drugiej strony mm, łatwo jest czytać, bo ta czcionka jest, no, moim zdaniem, jest bardzo, bardzo duża, mało czytania na jednej stronie, więc można sobie również ćwiczyć czytanie, takie dwa w jednym. To jest cienka książka, więc jakbyście chcieli poczytać, znaczy dać dziecku, żeby samodzielnie spróbowało przeczytać, to myślę, że będzie miało frajdę i satysfakcję, no bo jak książka jest cienka, to jest duże prawdopodobieństwo, że uda się przeczytać całą, a to jest dla małego czytelnika bardzo fajny pomysł. I leśne stworzenia, ja już Wam kiedyś na Instagramie ją pokazywałam i chyba też w grupie Aktywne Czytanie. No prześliczna jest tutaj ta okładka. I ogólnie też znowu zaglądamy do lasu i poznajemy życie leśnych zwierząt w takich krótkich, bez wywodów, takich krótkich zdaniach. Co jest fajne w tych książkach, jak dla mnie, to na przykład to, że tutaj też jest tak pokazane mm, z takiego, nie wiem, edukacyjnego, czy nawet uwrażliwiającego punktu widzenia, tutaj jest pokazane, jak wygląda życie w lesie, w tym konkretnym ekosystemie, że nawet jak, nie wiem, spróchniały pień zostanie powalony na ziemię, to ktoś tam zamieszka, on też będzie wykorzystany. W tym pniu są, nie wiem, robaki, które są zjadane przez kolejnego mieszkańca lasu i to wszystko jest tutaj tak pokazane, że dziecko ma taką, takie poczucie, że wie, o co chodzi, że to wszystko ma sens, że to wszystko jest ze sobą powiązane, że to nie są tylko takie przypadkowe przygody e, najróżniejszych mieszkańców lasu i to bardzo, bardzo mi się podoba.